Pismo. Magazyn opinii.
Mireła Iwanowa. I tyle w temacie. Czyta Magdalena Celmer. Tam, gdzie pamięć nie jest zdeptana. Tam, gdzie cieszysz się owocami swojej pracy. Tam, gdzie nie zakopują cię żywcem. Tam, gdzie zawiść nie jest niemożliwym do wyplewienia chwastem. Tam, gdzie nie nienawidzisz z powodu samej nienawiści. Tam, gdzie słowa to kamienie do budowania, nie do obrzucania. Tam, gdzie wolność jest pierwotnym cudem. Tam jest Arkadia. Lecz ty urodziłaś się gdzie indziej. Z języka bułgarskiego przełożyła Magdalena Pytlak. Wiersz ukazał się w siedemdziesiątym piątym numerze miesięcznika Pismo, magazyn opinii. Czytała Magdalena Celmer.
Materiał zrealizowany we współpracy z Audioteką.